Dzień dobry kochani, z tej strony Zuza, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj długo wyczekiwany filmik, w którym pokażę Wam, jak myję warkocze. Temat dosyć kontrowersyjny, ponieważ jedni myślą, że warkocze się nie myje, a drudzy, że jest to bardzo trudne i dzisiaj postaram się rozwiać wszelkie Wasze wątpliwości. A zanim zaczniemy, to chcę Wam pokazać jedną rzecz dosyć ciekawą, ale dla niektórych może być obrzydliwa, więc radzę przewinąć filmik, jeżeli jesteście wrażliwi. Chodzi mi tutaj o cebulki włosów i martwy naskórek, który się gromadzi, jak i 2-centymetrowy, nawet ponad bym powiedziała, odrost. Po 2 miesiącach noszenia warkoczy, no jest on dosyć spory, widzicie, ten brązik u góry, który tutaj się pojawił, no to są odrośnięte włoski. I teraz, jeżeli nie lubicie takiego widoku, jeżeli przeszkadza Wam to, że będzie widać z bliska Wasze cebulki włosów i uważacie to za nieestetyczne, to nie polecam Wam noszenia warkoczy, gdyż nie da się tego uniknąć. Jest to naturalny proces. Wraz ze wzrostem włosa również pozbywamy się włosów każdego dnia, lecz to, co wyczeszemy na szczotce, nie zostaje przy skórze, no a w warkoczach wszystko gromadzi się przy skórze głowy. I zaraz będziecie widzieć tutaj, jak kamera złapie fokus, mam nadzieję za chwil kilka, będziecie doskonale widzieć, o co mi chodzi i jak to wygląda. I tak jak mówię, tutaj może być różnie, bo niektóre cebulki włosów są większe, inne są mniejsze, bardziej widoczne. Moje dosyć są takie duże, bym powiedziała, więc no, dosyć się widać. Też na włosach blond czy jasnych będzie widać mniej niż na włosach ciemnych, czarnych czy farbowanych. O, tutaj właśnie pokazuję, jak te cebulki wyglądają. Jest ich naprawdę, naprawdę sporo. Białe takie koniuszki. No tak to wygląda. Ale przejdźmy do mycia warkoczy, jak to się robi. Zaraz Wam pokażę. Weźmy najpierw potrzebne do tego rzeczy. W moim przypadku będzie to szampon naturalny, dosyć taki łagodny, ponieważ takim najbardziej lubię myć włosy. Będzie również potrzebna nam miseczka i woda. I zaraz pokażę Wam, jak spieniam szampon, ponieważ nie będziemy nakładać szamponu stricte z butelki na skórę głowy. Także o, takiego szamponu używam z Organic Shop Acai and Raspberry. No i teraz pokażę Wam właśnie, jak się robi miksturę do mycia. W kubeczku mam przygotowaną wodę, dodaję kilka pompek szamponu i rozpieniam ręką do powstania piany. Mój szampon nie pieni się aż tak mocno, więc tej piany nie będzie dużo. Jeżeli użyjecie normalnego szamponu z SLS-ami, no to tej piany będzie na pewno więcej. Przygotowuję sobie tak około połowy do 3/4 kubeczka roztworu. Tak to wygląda, jak widzicie. No i przechodzimy do mycia.
No to teraz główny gwóźdź programu, czyli mycie. No i poprawienie kamery, tak żebyście wszystko dobrze widzieli. No i co? Głowa w dół, polewamy wszystko wodą. Tak, żeby ta woda zmoczyła całe nasze warkocze. No, musi być mokre, żeby wszystko się pieniło. No i teraz woda z kubeczka, szorujemy. Woda z kubeczka, szorujemy. Pienimy, szorujemy. Musimy wejść w każdy zakamarek włosów, w każdą krateczkę. Wszystko dokładnie trzeba umyć pomiędzy warkoczami. Całą naszą głowę z przodu, z tyłu. No wszystko, wszystko, wszystko. Czyli wszędzie musimy rękami dojść. Ja po prostu wsadzam sobie palce i tak masuję głowę, tak rozczapierzam palce dłoni. No i w ten sposób właśnie myję warkocze. A teraz, jak widzicie, spłukuję również głową w dół i tutaj uwaga! Naprawdę musicie dokładnie spłukać szampon. I może Wam się wydawać już, że szampon jest spłukany, ale uwierzcie mi, lepiej płukać dłużej niż krócej, bo jak nie wypłuczecie szamponu, to możecie dostać jakieś choroby skóry głowy, łupieżu, będzie Was głowa swędziała i nie jest to nic dobrego ani przyjemnego, dlatego trzeba o to zadbać. No i wyrzymam sobie właśnie warkocze, bo bardzo dużo wody z nich cieknie, zrobiły się mega ciężkie. No i teraz zawijam w ręcznik, po prostu tak mi jest najwygodniej, żeby je odsączyć z tej pierwszej wody, którą nabrały i no mówię, muszą tę wodę oddać z powrotem. Dlatego zawijam sobie właśnie w ręczniczek. Przynajmniej próbuję, a nie jest to też takie proste zrobić turban z takiej ilości włosów, ale chyba mi się uda. Voila! Udało się! No i tak, mamy umyte warkocze. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama. Moja siostra właśnie mi przerwała filmik, ale to nieważne, nie tniemy tutaj nic. Zapraszam Was na Instagrama, zapraszam Was na TikToka czy na moje media. Jak chcecie do mnie napisać, to napiszcie. Jeżeli macie jakieś pytania o warkocze, to też piszcie. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Dziękuję, że obejrzeliście ten film. Mam nadzieję, że teraz mycie warkoczy nie sprawi Wam żadnego problemu. Do zobaczenia w kolejnym.